Cześć, trzynastego grudnia, przegląd napraw. Słuchajcie, te, te buty tak są o, pomalowane. Tak wyglądają te noski, takie coś wymyśliłem. Zobaczymy, jak to, jak to się spodoba klientce. Złożę je, żeby się tutaj nie zniszczyły. E, tutaj już są gotowe fleki. Te grubsze, francuskie, takie jak do męskich butów się daje. Więc tutaj klientka, myślę, że te buty się zdążą rozlecieć, a fleki jeszcze będą funkcjonowały. Tu jestem w trakcie robienia takich wstawek. E, buty. O, tutaj będzie wstawka, oczywiście tutaj będzie później wszystko wyczyszczone, natomiast wstawki są też od środka zrobione, <clears throat> ponieważ tutaj się niestety to się wytarło od środka. Jeszcze mnie dzisiaj czeka wszywanie zamka. Stara torebka, ale skórzana. Tutaj już było coś wszywane. Niestety podszewka jest w bardzo słabym stanie i będzie trzeba to delikatnie wypruwać. I jeszcze tutaj suwaczek z boku. Co mnie jeszcze dzisiaj czeka? A więc o, takie włoskie zelóweczki tutaj <clears throat> będą. Momencik się napiję herbatki, bo mi coś... O. No słuchajcie, fajne Gino Rossi, ale to w sumie są, można powiedzieć, że tak jak narty gładziutkie. Można się na tym ślizgać, a ślizgać, więc będą założone ładne, estetyczne zelóweczki. O tak, trzynastego grudnia. Słuchajcie, co jeszcze? A, jeszcze, patrzcie, co ja tutaj miałem zrobione. O, nie wiem, jak to pokazać, ale tak, zrobiłem taką klapę. Tutaj jest łączona. To jest skóra samochodowa. Ona jest bardziej odporna na warunki atmosferyczne i nowy zamek wszyty. Tutaj były takie miejsca, gdzie było bardzo grubo zagięte. Lamówka tutaj zagięta i łączenie materiałów, ale udało się to przeszyć na tej mojej maszynie. Tutaj było mega grubo. I więc nowy zamek i taka osłona na ten zamek. Ja to sobie odstawię, żeby mi się to nie...
No, tak więc na, na tyle. I teraz tak, kto mi tam pisze? Nagrywać w poziomie. Hmm. No może, może kiedyś znowu wrócę. Słuchajcie, dla, dlaczego ja to w pionie nagrywam? Ponieważ taki filmik e, mogę, jeżeli uznam, że e, chcę wrzucić na Facebooka, to wrzucam na Facebooka, na TikToka wrzucam. E, a na YouTubie też się fajnie ogląda te filmiki na, na smartfonie na, na przykład. Też można na cały ekran na smartfonie pooglądać. Wiem, że ci, co oglądają na komputerach, mają troszeczkę gorzej, ale mi jest o wiele łatwiej to nagrywać i wrzucać, ponieważ ja, ja nie muszę tych filmów obrabiać, ja tylko to, co nagram, to po prostu daję tylko e, dodaj film i jest dodane, prawda? A tak to bym musiał e, z poziomego robić na specjalnie na Facebooka czy na TikToka pionowy, żeby, żeby to jakoś miało sens i na razie mi jest tak wygodniej, chyba że kiedyś się dorobię e, dwóch e, smartfonów, to jeden będzie nagrywał na poziomo, drugi na pionowo. E, prosimy o więcej, dzięki. E, przetestowałem multum klejów i żaden na długo nie skleił podeszwy z boku buta, która odchodzi na zginaniu od materiału. E, na niektóre rzeczy nie ma rady. Niektóre buty są tak skonstruowane, e, taka na przykład guma jest, która nie jest dobrze sprężysta, czyli się naciąga, ale po pewnym czasie już nie wraca do swojego pierwotnego stanu i ona no, no musi odstawać, tak? I wtedy w tych miejscach e, mo, może się to rozklejać. Często to jest w konwersach, w takich właśnie no, trampkach, gdzie te e, otoki gumowe są dosyć wysoko i tam, jeżeli nie ma głębokich rozklejeń, to nie ma sensu tego kleić, bo prędzej czy później siłą, zobaczcie, ile razy ruch zginania podczas chodzenia się wykonuje. To, to jest tak jak kropla drąży skałę, tak? Tutaj też no, robi się te po parę tysięcy, może i więcej kroków i ta guma cały czas to ciągnie, cały czas gdzieś tam e, odgina tą cholewkę, więc no, musi to, musi to się w końcu rozkleić. Są różne kleje, są różne metody, są różne środki, które przygotowywują powierzchnię do klejenia, e, halogeny, są takie przyspieszacze, są środki do pryskania, które e, ułatwiają później wiązanie kleju. No i też sam klej, to też trzeba wiedzieć, jak używać dany klej, prawda? Ile odczekać, jak długo odczekać, aż, aż odparuje, aż wyschnie, z jaką temperaturą podgrzać. Dużo rzeczy ma znaczenie. Tak więc ciężko mi jest o to tutaj na to pytanie odpowiedzieć i wskazać jakiś jeden konkretny klej.
Ok, tutaj malowanie plastikowych butów. No ja nie zajmuję się malowaniem plastikowych butów, ale tu jest bardzo dobre. Ekoskóra faktycznie jest żartem, bo to ani eko, ani skóra. I tu się zgadzam. Wszystkie wyroby z tak zwanej ekoskóry to jest dziadostwo, które prędzej trafi na śmietnik i na, czasem nawet jednego sezonu takie buty nie wytrzymują, trafiają na śmietnik i no później nie wiem, czy coś sensownego można z tym zrobić, po prostu leżą na tym śmietniku. Eee, ciekawy jestem efektu tego malowania. Tak, okej, tam będzie cały film z malowania i będzie w poziomie. Będzie w poziomie. Hmm. Więc, więc malowanie będzie fajnie, fajnie pokazane i później efekt po malowaniu też będzie, później jeszcze pielęgnacja tych butów będzie, więc, więc będzie wszystko, wszystko pokazane. Czym najlepiej natłuszczać? Wszystko zależy, jakie buty masz, bo to nie do każdych butów jest jakiś uniwersalny środek, tak? To pokażcie mi swoje buty, a ja mniej więcej zobaczę, w jakim stanie jest skóra i, i też opiszcie, do czego one służą, tak? Bo jeżeli one służą do codziennego tyrania, to użyjemy innych środków, a jeżeli chcecie buty zakonserwować, ale one mają ładnie się prezentować i wychodzicie w nich gdzieś na kolację albo do kościółka, to też inne środki mogę polecić, więc wszystko zależy od butów, od stanu technicznego butów i od przeznaczenia butów. Ok, myślę, że tutaj z YouTube'a część tych komentarzy odpowiedziałem. Słuchajcie, ja się biorę do roboty, bo jest przed, przedświąteczna gorączka, więc trzeba szybko, muszę dalej, dalej robić te, tutaj te, te naprawy, żeby się uporać. Nie wiem, co tam z tym TikTokiem, bo wczoraj mi chyba film nie wszedł na, na TikToka, ale w razie czego wiecie, gdzie mnie szukać. Jestem na YouTube. Tak więc pozdrawiam, cześć.